A już się bałem, że nie zdążysz, Shepard.
Musiałem po drodze zabić twoich popleczników. Wybacz, że kazałem ci czekać.
Już po tobie. Wiesz o tym, prawda? Za kilka minut suweren przejmie kontrolę nad wszystkimi systemami Cytadeli. Otworzy się przekaźnik. Powrócą żniwiarze.
Wciąż mam kilka asów w rękawie.
Nieźle, wciąż żyjesz, nawet po Virmirze. Ale ja się zmieniłem, rozwinąłem się. Suweren mnie udoskonalił.
Pozwoliłeś, by suweren wszczepił ci implanty? Oszalałeś?
Powinienem ci chyba podziękować, Shepard. Po Virmirze nie mogłem przestać myśleć o naszej rozmowie, o indoktrynacji. Zamęczały mnie wątpliwości. Suweren wyczuł moje wahanie. Wszczepił mi implanty, wzmocnił moją determinację. Teraz wątpliwości zniknęły. Całkowicie zawierzyłem suwerenowi. Żniwiarze potrzebują istot organicznych. Przyłącz się do nas. Suweren znajdzie miejsce także dla ciebie.
Suweren kontroluje cię przez te implanty. Nie rozumiesz tego?
To hybryda. Połączenie maszyny i ciała. Istota pozbawiona jakichkolwiek wad. Jestem wizją przyszłości, Shepard. Kresem ewolucji organicznych istot. Przyłącz się do suwerena i poczuj prawdziwe odrodzenie.
Suweren jeszcze nie wygrał. Zejdź mi z drogi, a nie dojdzie do żadnej inwazji. Mogę ją powstrzymać.
Nie możemy go powstrzymać. Znasz przecież wizję. Wiesz, co spotkało Protean. Żniwiarze są zbyt potężni.
Jakaś część ciebie musi wiedzieć, że to, co robisz, jest złe. Walcz z tym.
Może masz rację. Może wciąż istnieje szansa na... Implanty. Suweren jest zbyt silny. Przykro mi. Już dla mnie za późno.
To jeszcze nie koniec. Możesz się jeszcze odegrać.
Żegnaj, Shepard. Dziękuję.
Szybko, zanim będzie za późno!
Plik z danymi Vigila zadziałał. Przejąłem kontrolę nad wszystkimi systemami.
Szybko! Otwórz ramiona, teraz! Może uda się zniszczyć suwerena, zanim odzyska kontrolę nad stacją.
Zobacz, czy da się otworzyć kanał komunikacyjny.
Destiny Ascension. Główne silniki wyłączone. Bariery kinetyczne spadły do poziomu czterdziestu procent. Rada jest na pokładzie. Powtarzam, Rada jest na pokładzie.
Normandia do Cytadeli. Normandia do Cytadeli. To wy, komandorze?
Jestem, Joker.
Odebraliśmy sygnał S O S. Siedzę sobie w sektorze Andura, a ze mną cała flota Arcturus. Możemy ocalić Ascension. Odblokujcie przekaźniki, a my poślemy wam kawalerię.
Na pewno, Shepard. Wielu ludzi zginie, jeśli teraz wyślesz tam swoją flotę.
To sprawa ważniejsza od ludzkości. Suweren stanowi zagrożenie dla wszystkich organicznych gatunków.
To prawda. Dlatego nie możesz marnować posiłków, próbując ratować Radę. Zachowaj je, aż otworzą się ramiona Cytadeli i flota ludzi ruszy na suwerena.
Rozkazy, komandorze. Mamy ratować Ascension, czy na razie się wstrzymać?
Otwieram przekaźniki, Joker. Musimy ocalić Ascension za wszelką cenę.
Oby Rada to doceniła.
Flota przymierza, ruszamy. Ocalić Destiny Ascension.
Komandorze, ściągamy posiłki!
Przymierze! Chwała bogini!
Destiny Ascension, droga wolna. Powtarzam, droga wolna.
Cytadela się otwiera. Naprzód! Skoncentrujcie się na suwerenie.
Upewnij się, że nie żyje.
Nie żyje.
Jestem suwerenem, a ta stacja należy do mnie.
Brak tarcz. Medigel poszedł.
Suweren jest zbyt silny! Musimy się wycofać!
Odmawiam. To nasza jedyna szansa. Za wszelką cenę dopadnijcie tego potwora.
Brak tarczy.
Tarcze padły.
Marker poszedł.
Już dobrze.
Osłony padły! Teraz mamy szansę!
Walimy wszystkim, co mamy.
Trzymać się mojego skrzydła! Wchodzimy!
Uciekamy!
Znaleźliśmy ich! Są tutaj!
To już koniec. Jesteście bezpieczni. Gdzie jest Shepard?
Ambasadorze, kapitanie, komandor Shepard. Zebraliśmy się tu, by docenić ogromny wkład Przymierza w wojnę przeciwko suwerenowi i getom.
Wielu ludzi straciło życie w walce o Cytadelę. Wielu dzielnych żołnierzy poległo, byśmy my, Rada, mogli żyć.
Nie istnieje większe poświęcenie. Wspólnie z wami opłakujemy stratę tych szlachetnych kobiet i mężczyzn.
Rada ma wobec was dług wdzięczności. Dług, którego nie będzie w stanie nigdy spłacić. Ocaliliście nie tylko nas, ale też miliardy innych przed suwerenem i żniwiarzami.
Komandorze Shepard, wasze postępowanie stanowi symbol tego wszystkiego, czym jest ludzkość i przymierze.
I chociaż nie możemy przywrócić do życia zmarłych żołnierzy, możemy oddać im cześć naszym postępowaniem.
Ludzkość udowodniła, że jest gotowa stanąć w obronie galaktyki. Udowodniliście, że jesteście godni, by do nas dołączyć i ramię w ramię służyć z nami w Radzie Cytadeli.
Radni, w imieniu ludzkości i przymierza, dziękujemy wam za to prestiżowe wyróżnienie i przyjmujemy je z pokorą.
Będziemy potrzebować listy kandydatów, którzy mogą objąć w Radzie miejsce przeznaczone dla ludzkości.
Zważywszy na wszystko, co się wydarzyło, jestem pewna, że wasza sugestia będzie dobrze przemyślana, komandorze. Popieracie któregoś z kandydatów?
O to niech się martwią politycy.
Zgadzam się z komandorem. To zbyt ważna kwestia, by śpieszyć się z decyzjami.
Oczywiście, ambasadorze. Przyjmiemy waszych kandydatów z otwartymi ramionami, bez względu na to, kim będą.
Klęska suwerena to początek nowej epoki, zarówno dla ludzkości, jak i Rady.
Suweren stanowił jedynie straż przednią. Flota żniwiarzy i tak przybędzie. Setki, tysiące statków. Muszę się dowiedzieć, jak je powstrzymać.
Shepard ma rację. Ludzkość jest gotowa podjąć się tego zadania. Wspólnie z siłami Rady stawimy czoło każdemu wyzwaniu. Kiedy nadciągną żniwiarze, musimy działać razem. Stawimy im czoło i odeślemy z powrotem w próżnię, do dziury, z której wyleźli.
I have wondered about you. Where will you be when this is through? If all, if all goes as planned, will you redeem my life again? My life again. Falling fields the way you sown. Water down your empty soul. Wake the seed of silent hope. Water down your empty soul. Fight your foes, you're not alone. Holy water's on the floor. As you do, please stay on hold. Bleeding loss of blood runs cold. And I need you to recover, because I can't make it on my own. And I need you to recover, because I can't make it on my own.
I have wondered about you. Where will you be when this is through? If all, if all goes as planned, will you redeem my life again? I have wondered about you. Where will you be when this is through? If all, if all goes as planned, will you redeem my life again? My life again. And I need you to recover, 'cause I can't make it on my own. And I need you to recover, because I can't make it on my own. I need you to recover, because I can't make it on my own. I need you to recover, because I can't make it on my own. On my own. On my own.